Rafał Węsierski. Przygoda Joachima.
Dawno temu, przed wiekami, kiedy świat był jeszcze młody, czarodzieje pomagali ludzkości, broniąc ich przed potworami i wszelkim złem. Ale pewnego razu Rada Królewska wywołała rewolucję w pałacu, sprzeciwiając się królowi. To było straszne. Królowa, widząc, że za chwilę może stać się jej krzywda, pochwyciła swego synka i wybiegła za wrota pałacu. Już, już była blisko bramy, gdy nagle usłyszała ogłuszający huk. Kiedy się obejrzała, zobaczyła, jak fronton pałacu rozpada się na tysiąc części. Mocniej chwyciła niemowlę i pobiegła przed siebie. A za sobą słyszała odgłosy dogorywającej fali. Gdy dotarła na skraj rzeki, położyła się i oddała ducha. Tymczasem dziecko zniknęło. Co dokładnie się z nim stało, nie wie nikt.